Witamy bardzo serdecznie w kolejnej zagrywce, której gościem będzie Renata Rautszko. Witam Ciebie bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Chociaż powinienem powiedzieć doktor Renata Rautszko, ale nie doktor jako lekarz, tylko doktor naukowy, chociaż zajmujesz się na co dzień kwestiami no, związanymi z medycyną.
Tak, zajmuję się fizjoterapią, rehabilitacją szeroko pojętą osób chorych na stwardnienie rozsiane i pracuję w Centrum Rehabilitacji S M w Bornem Sulinowie.
Generalnie fizjoterapia zdobywa szturmem teraz popularność. Chyba Polacy dostrzegają e, zalety płynące ze stosowania na co dzień fizjoterapii, wspierania farmakologii. A jak to jest w przypadku pacjentów chorujących na stwardnienie rozsiane?
W przypadku pacjentów chorych na stwardnienie rozsiane rehabilitacja jest jedną właściwie z dwóch dróg, jaką mają do wyboru w leczeniu S M, którą jest chorobą nieuleczalną, przewlekłą, neurologiczną. I jest to choroba, która dotyka na świecie najczęściej osób młodych. Jest to najczęstsza przyczyna niepełnosprawności osób młodych właśnie na świecie. I właściwie pacjenci w Polsce aktualnie objęci są programami lekowymi, które mają za zadanie zatrzymać postęp choroby. Natomiast rehabilitacja, w której zawiera się fizjoterapia również, no ma zadanie spowolnić również chorobę, a także odzyskać w miarę możliwości utracone funkcje. I tutaj mam na myśli, mówiąc o rehabilitację, również terapię logopedyczną, terapię z psychologiem oraz inne terapie uzupełniające, jak trening psychomotoryczny, ponieważ funkcje poznawcze u osób chorych na stwardnienie rozsiane również ulegają zaburzeniu. Także nie tylko sprawność taka typowo fizyczna, ale również także umysłowe funkcje warto usprawniać u osób chorych na stwardnienie rozsiane.
Mówiłem przed momentem o przenikaniu się medycyny i fizjoterapii. To też widać w Twojej działalności, bo współpracujesz chociażby z Krajową Izbą Fizjoterapii, ale też często z N F Z-em, z Ministerstwem Zdrowia. To też właśnie w Twojej działalności często się zazębia.
Tak, tak. Szeroko współpracuję z Ministerstwem Zdrowia, z Narodowym Funduszem Zdrowia, w szczególności z oddziałem tutaj w Szczecinie. A tak jak wspomniałeś, jestem koordynatorem wojewódzkim Krajowej Izby Fizjoterapeutów. Moim zadaniem jest zrzeszanie społeczeństwa fizjoterapeutów właśnie w naszym województwie, a także współpraca przy organizowaniu różnego rodzaju wydarzeniom, które mają na celu właśnie profilaktykę oraz propagowanie fizjoterapii w naszym społeczeństwie.
To pytania grzeczne już były, teraz czas na te mniej grzeczne. Renata Rautszko kojarzy mi się z panem Januszem Rautszko. Zbieżność nazwisk, jak to wygląda?
Tak, Janusz Rautszko to, to mój tata.
To jest też mój autorytet na różnych poziomach. Tata również jakby też jest takim dla mnie odniesieniem, jeśli chodzi o rolę samorządowca, ponieważ od wielu kadencji pełni funkcję radnego w Radzie Miasta Szczecinek. Także przez wiele lat mogłam przyglądać się, jak wygląda praca samorządowca z bliska. No i też trochę miało to wpływ z obecnymi wyborami, że tak nawiążę, do, do Rady Powiatu, w którym startuję. Również Piotr Misztak, który jest na co dzień moim szefem, namówił mnie do, do udziału w wyborach do Rady Powiatu. Poradził, że powinnam wykorzystać te wszystkie umiejętności, doświadczenie, które zdobyłam w ostatnich latach i nie ograniczać się tylko do działalności w obrębie spółki, ale szerzej dla mieszkańców powiatu szczecineckiego.
Troszeczkę właśnie ubiegłaś moje pytanie. Miałem wspomnieć o tym, że pan Janusz jest od wielu lat znanym samorządowcem. Pozazdrościłaś troszkę tacie?
Może troszeczkę, chociaż to nie jest łatwa rola, bycie, bycie samorządowcem. To są różnego rodzaju wyzwania, problemy, które należy rozwiązywać. Ale będę brała przykład z działalności taty, który zazwyczaj słucha głosu mieszkańców Szczecinka i, i, i stara się działać na, na rzecz właśnie tutaj mieszkańców Szczecinka. Jest dla nich ważny głos, głos szczecineczczan.
I pewnie Ameryki nie odkryję, jeśli stwierdzę, że w przypadku twojego wyboru chciałabyś się zająć głównie sprawami zdrowia.
Tak, tak, dobrze trafiłeś. Między innymi chciałabym działać w Komisji Zdrowia i realizować różnego rodzaju programy zdrowotne, programy profilaktyczne, zarówno z zakresu fizjoterapii, jak i, i medycyny również.
Gdzie widziałabyś tutaj szersze pole do działania? Wśród osób młodych, czy może starszych, może w takich w średnim wieku? Jak to wygląda?
Myślę, że tutaj programy by się znalazły dla, dla wszystkich, zarówno i dla dzieci, tych takich nawet świeżo urodzonych, ponieważ projekt wizyt patronażowych fizjoterapeutów u niemowląt, którzy, którzy by badali prawidłowy rozwój dziecka, jest też w moich planach. Jest to dosyć istotne, ponieważ fizjoterapeuta, badając rozwój dziecka pod względem ilościowym i jakościowym, może szybko wychwycić pewne zaburzenia i w zależności od, od tego kierować na terapię lub wspomóc po prostu rodziców w przy odpowiedniej pielęgnacji, a późniejszy rozwój dziecka rzutuje na życie dorosłych. Jeśli chodzi o dorosłych, tak jak już o tym mówię, to myślę, że takim ważnym aspektem będzie zwiększenie dostępności na przykład do fizjoterapii, bo wiem, mam sygnały, że jest problem z tym, jeśli chodzi o, o teren powiatu Szczecine, Szczecinka.
I tutaj, jeśli chodzi o pacjentów na przykład przewlekle, przewlekle chorych, neurologicznych, czy też dzieci, które wymagają tu i teraz terapii, takie programy, w których braliby udział nie tylko fizjoterapeuta, ale i psycholog, czy neurologopeda, no są bardzo potrzebne. A w kwestii seniorów, aktywizacja, programy aktywizujące seniorów pod względem fizycznym, jak i takim umysłowym też są bardzo, bardzo ważne i myślę, że również zajęłabym się tym aspektem.
To jeszcze dla złagodzenia powagi tej rozmowy na koniec jeszcze parę faktów z twojego życia osobistego. E, wiemy, że interesujesz się mocno sportem, dużo biegasz, ale też chociażby podnosisz czajniki i nie mam tu na myśli czajników takich z kuchni.
Tak, kettlebell sport pojawił się parę lat temu w moim życiu. Tutaj za zasługą trenerki Ani rozpoczęłam przygodę z ketlami. Nawet brałam udział w zawodach, które są dosyć wymagające, bo polegają na tym, że przez dziesięć albo przez dwanaście minut podnosi się ciężar na przykład dwunastu kilogramów, bo z takim ketlem startowałam w zawodach i można zmienić w zależności od formuły tylko raz rękę, albo można zmieniać wielokrotnie, ale wiadomo, że jeśli będziemy zmieniać zbyt często ręce, no to tracimy czas na zmianę, a wygrywa ten, kto najwięcej powtórzeń zrobi danego jednego e, ćwiczenia. Także jest to, jest to sport rozwijający właściwie wszystkie grupy mięśniowe, e, też poprawia wydolność fizyczną. Śmiejemy się, że to takie trochę bieganie z ketlem. E, Nie jest to, to, to łatwe, jest to wyzwanie, ale e, ja lubię takie, takie rzeczy, lubię wyzwania.
A czy twoja wiedza nie przeszkadza ci w tego typu zawodach? No bo gdybym nie miał wiedzy, jak działa moje ciało, no to gdzieś tam bym pewnie zarzucił sobie ostre tempo, e, podrzucał, e, podrzucał tego ketla ile wlezie, dopóki nie padnę. Natomiast no, ty gdzieś masz gdzieś z tyłu głowy, e, no wiesz, gdzie, gdzie leżą granice, kiedy powinno się przestać, e, no, kiedy powinno się zwolnić.
Tak, tutaj jest bardzo ważna rola trenera, który mówi, jak technicznie wykonać dane ćwiczenie, jak bezpiecznie dla własnego organizmu, ale tak jak wspomniałeś, każdy sportowiec powinien też mieć swojego fizjoterapeutę, który powie, zadba o to, w jaki sposób powinniśmy też ćwiczyć i rozciągać mięśnie. Fizjoterapeuta również zbada, które mięśnie są zbyt mocno przeciążone, a wszystko po to, żeby uniknąć właśnie kontuzji, no, która czasami krzyżuje karierę wielu sportowcom.
To już na całkowite zakończenie pytanie najbardziej prywatne z prywatnych, bo też dotyczy mnie, gdyż jestem fanem wszelkiej maści teleturniejów, fanem wszelkiej maści teleturniejów, ale też i uczestnikiem jest twój tata, a jak jest w twoim przypadku?
No, w moim przypadku jest tak, że tata ciągnął całą rodzinę w różne miejsca, braliśmy udział w różnych teleturniejach. Ostatnim to jest Familiada, gdzie z całą rodziną, również z moim bratem, bratową, występowaliśmy dwukrotnie. Ale też się zdarzyło, że koleżanki z Poznania Brały udział w Familiadzie i tam zdarzyło się, że jedna osoba im się wysypała, więc zadzwoniły po mnie i, i w przeciągu jednego kwartału dwa razy brałam udział w Familiadzie. Za każdym razem udało się nam trzy odcinki zagrać. No niestety finał nie jest taki łatwy do, do, do wygrania, ale to jest niesamowita przygoda być w studio, oglądać realizację programu, poznawać ludzi, którzy od wielu lat prowadzą znane kultowe teleturnieje. Byliśmy też z bratem w pięć, dziesięć, piętnaście. Nie wiem, czy, czy Państwo pamiętają, taki program leciał w te, tak, w telewizji.
Ja pamiętam.
Wtedy mój brat właśnie miał pięć, a ja dziesięć lat i, i też, też mieliśmy taką, taką przygodę być w Warszawie w studio w pięć, dziesięć, piętnaście. A to wszystko dzięki mojemu tacie, który nas naprawdę w wiele różnych miejsc zabierał, w wielu konkursach braliśmy udział, ale muszę powiedzieć, że nie zawsze się wygrywa. Ale jeśli się gra, to jest ta szansa, żeby, żeby, żeby wygrać. Ale jest przygoda, za każdym razem jest to przygoda i nowe doświadczenie.
A czy suche żarty Karola Strasburgera e, tam w studiu są choć trochę śmieszniejsze niż to, co potem widzimy na wizji?
Nie, raczej, raczej są tak samo śmieszne, są często wymyślane na bieżąco, czasami uczestnicy um, teleturnieju podpowiadają, jaki żart może Karol powiedzieć, tym bardziej, że jest to trudne, żeby nie powtarzać tych e, żartów, bo przez od wielu, nie wiem, trzydzieści lat już leci Familiada, tak gdzieś chyba będzie. Także jest to jeden z elementów Familiady, który się nam wszystkim kojarzy, właśnie te żarty Karola słynne.
Ale na razie do teleturniejów nie aspirujesz, aspirujesz do Rady Powiatu.
Tak, do Rady Powiatu, a teleturnieje to nigdy nie wiadomo, co się wydarzy.
Bardzo dziękuję Ci za dzisiejsze w takim razie spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem była Renata Rautszko, dyrektor medyczny, zdaje się, Centrum Rehabilitacji S M w Bornem Sulinowie. Dobrze powiedziałem?
Dobrze.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne programy.